Szanowni Państwo, jak pewnie Państwo już doskonale wiedzą, wszystkie ośrodki kultury, kina, teatry, muzea zostały ostatnio zamknięte. To dotyczy także nas, Lubartowskiego Ośrodka Kultury oraz naszego kina Lewart. Nie jest to dobra informacja dla nas, no ale oczywiście zrozumiała. Musimy dbać przede wszystkim o zdrowie nasze i naszych odbiorców, naszych wychowanków. Szanowni Państwo, nie chcemy Państwa pozostawić bez kultury. Kultura jest ważna w naszym życiu. Zapraszamy na naszą stronę internetową, na nasz kanał na YouTubie, Blok Kulturalny, gdzie znajdziecie mnóstwo, mnóstwo materiałów, warsztatów e, zrobionych w formie wideo. Myślę, że wielu Państwa to, to zaciekawi. Jeśli sytuacja będzie się e, przedłużała, będziemy także myśleć o e, zajęciach prowadzonych w systemie online. Mamy nadzieję, że to, co teraz się dzieje, jak najszybciej się uspokoi. Za tymi drzwiami ciągle pracują ludzie. My też nie, nie, nie odpoczywamy, nie zamknęliśmy się na pracę. Tworzymy w tym momencie kilka bardzo ciekawych wniosków na projekty, które będą realizowane w przyszłym roku, ponieważ podchodzimy do przyszłego roku, jakby wszystko było w porządku, jakbyśmy mieli zrealizować całą naszą ofertę kulturalną i do tego będziemy dążyć. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo mocno podkreślić to, że zdrowie jest najważniejsze, więc proszę nam wybaczyć to zawieszenie zajęć, ale naprawdę zależy nam na bezpieczeństwie państwa i naszych pracowników. Mam nadzieję, że już po dwudziestym dziewiątego listopada spotkamy się wszyscy w takim samym gronie jak przed tym zamknięciem, a nawet szerszym. O co Państwa bardzo proszę i zachęcam. Do zobaczenia w loku.
Nasza placówka, czyli Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury w Lubartowie, znalazła się w grupie placówek oświatowych, które prowadzą, dalej prowadzą działalność bezpośrednią, edukacyjną. W związku z tym u nas no, niewiele się zmienia. Niewiele się zmienia w tym sensie, że dzieci przychodzą na zajęcia. Oczywiście zmieniła się troszkę frekwencja, tych dzieci jest troszkę mniej, bo część dzieci choruje, część rodziców obawia się no, oczywiście zakażenia pandemii. Także w przestrzeniach wspólnych przebywają w maseczkach, musimy stosować te wszystkie reżimy sanitarne i zalecenia G I S-u. Niemniej jednak wszystkie zajęcia na dzień dzisiejszy się odbywają, ale w naszej placówce chcemy także, żeby dzieci oprócz tego, że realizują się W swoich pracowniach miały możliwość kontaktu, takiego kontaktu wprawdzie w, w tym momencie na odległość, ale jednak żeby się poznawały. W związku z tym nie odstąpiliśmy od realizacji imprez, które realizujemy co roku. W tym momencie trwają otrzęsiny. Jest to taka doroczna impreza, która oczywiście ma w tym roku zupełnie inną formę, ponieważ no, nie możemy dopuścić do jakichś tam większych skupisk dzieci, re-, realizujemy to w taki sposób, że dzieci część zadań wykonują w swoich pracowniach, zadań takich artystycznych, a następnie mają możliwość takiego piętnasto-dwudziestominutowego spotkania się tutaj na dużej sali, gdzie prezentują efekty pracy, swojej pracy na scenie. Jest to taki podwójna, nawet potrójna korzyść, bo po pierwsze dzieci uczą się pokonywać scenę, one są szalenie zainteresowane występami na tej naszej wspaniałej scenie. Uczą się pokonywać tremę, uczą pięknie werbalizować swoje, swoje myśli, a, a przy okazji mogą ich poznać osoby z innych, innych grup. Mogą się także pochwalić tymi wspólnymi działaniami, działaniami grupowymi, jak na przykład wspólnie wykonanym smokiem. Oczywiście także nie odstąpiliśmy od realizacji imprez i tu bardzo prężnie działa nasza pracownia inicjatyw, a prężnie w tych, w tych warunkach działać jest na, niezwykle trudno, bo trzeba mieć po prostu koncepcję na to, żeby większość działalności prze-, przenieść do mediów społecznościowych. I w tym momencie odbywa się, trwa właściwie praca nad szesnastą edycją konkursu powiatowego, konkursu plastyczno-fotograficznego Pokażę Ci, gdzie mieszkam. Wbrew naszym obawom wpłynęło dosyć dużo prac, dwie, ponad dwieście sześćdziesiąt prac ze szkół powiatu lubartowskiego. Wczoraj odbyło się posiedzenie jury. Jury w składzie pan Rafał Eret, artysta plastyk znany nie tylko w Lubartowie, ale w całej Polsce, oraz pan Krzysztof Dudziński, rzecznik prasowy pani starosty lubartowskiej, oceniali pracę. Są już laureaci, pewnie niedługo się dowiedzą o, o, o swoim sukcesie. No niemniej jednak jakby całą taką część finałową w postaci wspólnego spotkania no przenosimy na lepsze czasy, żeby, tak żeby dzieci mogły odczuć satysfakcję z, z, z tego sukcesu i żeby mogły otrzymać nagrody. Oczywiście to nie wyczerpuje wszystkich naszych jakby działań. Prowadzimy także takie relacje na bieżąco z wydarzeń, z naszych wydarzeń. Z, prezentujemy w, takie działania reporterskie naszych grup dziennikarsko-reporterskich. Między innymi będzie taki krótki, niebawem ukaże się taki krótki film, bo chcemy też celebrować Przeróżne święta, także święta, nadchodzące święto państwowe, ale także nasze tutaj takie nasze osobiste, tak bym powiedziała, M D K-owskie święto, czyli jubileusz czterdziestolecia naszej placówki. I przygotowujemy bardzo interesujące cykle, które będą prezentowane w mediach społecznościowych. Myślę, że także telewizja, telewizje lokalne tutaj też chętnie te materiały zobaczą. Między innymi wywiady z ludźmi, którzy są naszymi absolwentami, a wybrali artystyczną drogę życia czy drogę kariery. I jeszcze dużo, dużo innych interesujących pomysłów, ale też nie chciałabym przedwcześnie wszystkiego zdradzać, zdradzać, tak żeby mogła to być jubileuszowa niespodzianka.